Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian, mam nadzieję, że wszystko u was w porządku. Witam was w kolejnym odcinku. No i dzisiaj zaczniemy od krótkiej informacji od partnera tego filmu, czyli Nivea Men. Jakiś czas temu informowałem was o loterii, w której do wygrania jest PlayStation pięć wraz z grą FIFA dwadzieścia dwa. Ciągle możecie brać udział. Zasady się nie zmieniły, wystarczy, że kupicie dowolny produkt Nivea Men, zachowacie paragon, zarejestrujecie go na stronie nivea men kropka p l i weźmiecie udział w minigrze. Prócz nagrody głównej do zgarnięcia macie też laptopy, piłki Realu Madryt, bony na zakupy i zestawy kosmetyków. Nawet jak nie uda wam się wygrać głównej nagrody, to i tak jest duża szansa, że i tak coś trafi do was. Tygodniowo możecie rejestrować aż cztery paragony, więc w razie czego róbcie zakupy rozsądnie. Ostatnie losowanie ma miejsce trzydziestego grudnia, ale nie ma co tego zostawiać na ostatnią chwilę. Liczę na to, że konsola PlayStation pięć trafi do któregoś z was, a my lecimy dalej. Zadanie w tym tygodniu miałem proste: wrócić na drugą rangę i spróbować trafić Kyliana Mbappé. Czy to mi się udało? Zapraszam was na skrót ostatnich meczów z tego FUT Champions. Szybkie cztery winy, a może nawet więcej. Może wygramy dzisiaj wszystko i wbijemy pierwszą rangę. No i dobra, to jest okej zespół, ale tak jak zawsze mówiłem, mamy tutaj ducha walki. Mamy umiejętności. Jestem ciekaw, czy dostaniemy jakiegoś winka, bo w tym tygodniu na razie niestety nikt mi nic nie dał. Son? Nawet... Nawet się nie cieszę. Draxler, uuu, fajny fake shot i dwa zero. No i Fellaini, bardzo łatwo rozegrany ten rzut rożny. <laughs> Spoko. Czy Alvarez O P? Zaraz zobaczymy, tak go wpuściłem. Alvarez, przyjęcie strzału i jest dobry, trzy do jednego. Potrzebowaliśmy tego. Koniec, koniec, koniec. Teraz to se możesz. Barnesa wpuścił z ławki. Tak to jest, jak się trzyma takie ikony na ławce. dziewięć do czterech, no i jeszcze trzy zwycięstwa, ludzie. O, cholipka. Leciutki tryhardzik. Vieira, Mbappé, Neymar. Jest to prawdopodobnie drużyna, która zabierze nam szansę na pierwszą rangę. A może nie? N'Golo? N'Golo, N'Golo? Vini! jeden zero! Driven zadziałał. Dobra, słuchajcie. Może i ma mocny składzik, ale skoro jest szansa na pierwszą rangę, to my się nie poddajemy, my walczymy. Wow. Ładnie. Gol, niestety. No stój! Dlaczego? Dlaczego tak? Brawo, Kimpembe. No bez jaj, żeby Mbappé z baniaka z dwunastego metra wsadził? Tak ładnie się to spotkanie układało, ale no Kylian to Kylian najwyraźniej. Choć ostatnio podobnego strzelił chyba w rzeczywistości. Ajajaj, źle wyczułem ruch i kurde, myślałem, że to wyjmiemy.
Son? Pięknie, dwa trzy. Fake shoty czy coś, no ale teraz klasyczek. Leonberg, dawaj dośrodkowanie dołem, Son, kurde, jakby z pierwszej załadował. Dlaczego w ogóle gra stwierdza, że przyjmowanie piłki, która leci tak mocno w polu karnym na czwartym meczu, to miałby być dobry pomysł? Naciskam strzał. Chcę zobaczyć strzał, to jest proste. Nawet jak ma być to najgorszy strzał w grze. Nikt normalny o przyjmowaniu by tam nie myślał. <laughs> Myślałem, że wpadnie. Z pierwszej? Proszę, Mbappé, przyjdź do nas. Bamba, co dopiero wszedł na boisko, nie mógł go dogonić. Przecież ta karta jest... No, no powinna być nielegalna. Henry. <laughs> Dobra, szybko jeszcze jedna prosta. O, Draxler, ty to wariat jesteś z tymi podaniami. Koniec, koniec. Jest Polak. Szymon Banza. cztery na cztery. osiemdziesiąt osiem tempa, osiemdziesiąt osiem strzelania. Powiem wam, że ciekawy zawodnik. Czemu przetłumaczyli jego imię? Uribe. F C Porto. Gang Hulita. cztery na trzy. Stamina dziewięćdziesiąt siedem. Jeszcze do odblokowania. Aha, momencik, bo fundament Liga Portugalii. Jest Rafa na prawej pomocy, ale no nie oszukujmy się. Corona lepszy, bo ma pięć na pięć i tak właściwie ciekawsze statystyki. Ale prócz tego jest też Rafa Suarez na lewą obronę. I mamy Gonçalo Inacio. W S B C prócz Szymona to nic nie ma. Cristiano Ronaldo, Dembele. Bardzo ładne linie. Jeśli przegramy ten, to już zaczną się kłopoty, bo nie będę miał możliwości pomylenia się. Oczywiście to nie był plan, bo byliśmy w sytuacji, w której mieliśmy cztery porażki. Chyba że teraz Vini? Jeszcze <laughs> perfekcyjnie do koszyka. Jest! Trafił! jeden do zera! Przepraszam, drodzy widzowie. Przepraszam za wszystkie słowa o Viniciusie, jednak ma ten gen. Gen finishera. Coś tam ogarnia w tej obronie, ale <laughs> nie ma. Karny! No sfaulował mnie. Chwila, bo tu musi być bramka. Draxler. Świetnie, Varane. Jeszcze Gundo. Mówi się o tym, że FIFA zmieni nazwę. Ta FIFA, w którą teraz gramy. I to oznacza, że jakaś inna firma mogłaby sobie kupić nazwę FIFA. Na przykład dwa K. I tak teraz United zwrócił uwagę na jedną rzecz. Rok temu z E A odszedł community manager, który zajmował się FIFą. To był taki... Wow.
Son? Kante? I dwa do zera, brawo Donnarumma. Zaraz skończę ten wątek, ale mamy chyba dziesięć do zera. dziesięć do sześciu znaczy, super. I tutaj wielkie brawa dla Donnarummy, który rozpoczął tę akcję. Kończąc wątek, dobra, dziesięć do zera, pomyliło mi się, <laughs> że ten community manager od FIFA z E A przeszedł do dwa K. I o ile na początku nie miał obowiązku, no bo nie ma tam gry piłkarskiej, tak jednak może dwa K nie bez powodu chciało u siebie osobę, która zajmuje się grami piłkarskimi. Okej, beścik z paczki zapewne. Dlaczego Ljungberg na rezerwach? Bernardo jest w stanie zaoferować więcej w ofensywie niż on. Dobra, cztery mecze do końca, FUT Champions, potrzebujemy dwóch zwycięstw. Och, już widzę, że lekki delay się włączył. Draxler? Ojeny Gundogan, czemu on został? Czemu ze wszystkich ludzi na boisku Gundogan był jako ten broniący? Tragedia. Draxler, tak jest! Jeden do jednego, uwielbiam tę kartę. Warto było zrobić tego Draxlera. Dużo zabawy daje. A teraz Son na czerwonym, nie ma bramki. Son? Jazda, dwa jeden. Siadają strzały z dystansu. Lecimy, lecimy, lecimy. Gol. Gol, gol, gol. Żeby zwykły Dembele tutaj strzelał bramkę, nie ma szans. Do kogo? Kurde. Dobra, byleby nie w dziewięćdziesiątej, byleby nie w dziewięćdziesiątej. Kimpembe, jesteś najszybszy, najlepszy. Brawo, uwierzył w to. Tesatito! Potknął się. Tesatito! Jest! Trafił! No trafił! To jest tak kluczowy super zmiennik, że mógłby kosztować dwieście tysięcy na rynku. A ja bym go sprzedać po prostu nie mógł, bo to jest bohater. Może dziesięć razy mi nie wyszło w tym spotkaniu, ale w tym ostatnim momencie wyszło. Dobra, Alvarez przebieżka. Choć nie, to akurat musi się skończyć golem. Alvarez, Tesatito. Będą rzuty karne, drodzy widzowie. Karne dla widzów. Ja was nie rozczarowuję. Jak karne, to karne. No come on, tyle grałem mecz, żeby nie było rzutów karnych? Proszę was. Bruno Fernandes czy Donnarumma? Ale było tak perfidnie czuć. Dobrze, Tavernier, jeden zero znaczy. No drodzy widzowie, ja miałem wam nie dać karnych. Co on tak... Czemu oni tak dziwnie strzelają? No nie, nie chciałem tu, kurde. Ej. Co on klika, że tak mocno strzelają? L dwa jakieś?
Dużo siły, chyba dużo siły. Brawo! Tak jest! I teraz decydująca jedenastka Donnarumma kontra Sanchez. Nie wiem. On chyba strzelał te karne tak jak, no nie wiem, by strzelić. By strzelić. Dużo siły, sam nie wiedział, gdzie to leci. Ufał grze. Takich emocji tutaj potrzebowaliśmy do samego końca. To samo w prawdziwym futbolu. Ja jak oglądam mecz i jest dogrywka i jest szansa na rzuty karne i, i się okazuje, że nie ma rzutów karnych, to jestem mega rozczarowany. Tutaj, no oczywiście prowadziłem, mogłem na luzie wygrać. Gdybym chciał, pokonałbym go dziesięć do zera. Ale nie, no to byłoby nudne. Musieliśmy zrobić rzuty karne, które na luzie wygrałem. No to wygrać jeszcze jeden. I będzie czerwony Mbappé. Di Natale, Verratti, Barella, Chiesa. Oj, Draxler ładnie szczuba. Vini, skończ to! No wreszcie lewa noga Viniciusa! Podjął dobrą decyzję, podniósł tę piłkę nad bramkarzem i trafił do siatki. No i tak jak mówiłem, teraz z górki. Jest już pewność siebie. Chyba że teraz rywal odpowie. Dośrodkowanie Reguilona, czekamy. Barella. Wow, jednak nie tak szybko. <laughs> Vini, strzelaj. To tak nie działa. Son. No i rywalowi siadło. Dobra, Renan Lodi będzie kupiony po tym meczu. Już mam dość. Znaczy, Mendy super w obronie. Ale czasami taki no zakwadratowy, jest Fellaini asysta. Trochę boli, jak jestem załatwiany teraz własną bronią. Chodzi mi oczywiście o potężnego Maruana, który strzela kolejnego gola. Bernardo? Nie poddajemy się. Mamy jeszcze pół godziny. Fele? No specjalnie na niego chciałem, no, bo ma taką ładną czuprynę. Barella, Kim, no i Fellaini. Nie trafia. Izak, De Bruyne, Pedri. Czekamy. Hat-trick Winiego. Czy mu udowodni swoją wielką wartość i sprawi, że już nigdy o nim złego słowa nie powiem. Draxler. Son. jeden zero. <laughs> Haha, czułem! Czułem, że to wybije, ale nie wybił. Hu, z dubem! dwa do zera Draxler. Draxler!
So! No nie, nie będzie czy nie? Ja. Vini, Son, trzy do zera. I to jest koniec. Dobra, brameczkę z dubem wam jeszcze pokażę. To właśnie E A robi zamiast pracować nad serwerami. Oczywiście wiem, że kompletnie inne departamenty się tym zajmują. Ale bardzo ładne wykończenie Juliana Draxlera. Poczuł ten luz. Dubik dla widza. Pozdro Urbix. Dobra, jeszcze trzeba tylko oddać to zwycięstwo. Widzę Sara. Kurde. Na ławeczkę. Bardzo przyzwoita karta, jedna z lepszych w tej drużynie tygodnia. Chciałem sobie zrobić taką niespodziankę, no ale teraz Kylian Mbappé, tak, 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 nie. Hmm, Evans. Ale bierzemy tutaj Evansa ze względu na to, że ma najlepszą, najwyższą ocenę ogólną. Czwarta pozycja w pierwszym piku. Hinciapie, Zambo Anguissa pod Zielińskiego. Okej. Sar na ławeczkę. Nie było w pikach, bo będzie T O T W. Oby. Sar może być spoko super zmiennikiem, ale my lecimy dalej. Odbierzmy. Mamy sto trzydzieści jeden tysięcy, od razu to lepiej wygląda na koncie. Trzy paczki. Lecimy. Wszystko wymienne. Będzie hajs. Będzie czy nie będzie? Paczka numer jeden. Teraz czas na paczkę o wartości stu tysięcy monet. Jedna z najlepszych paczek w grze, w której to kryją się najlepsi piłkarze. Thiago Silva. A nie ma na co narzekać, drodzy widzowie, bo to jest paczka, która raz na zawsze zmienia tę serię. Ratuje mnie przed, przed wydawaniem FIFA Pointsów. Bo jak nie, to leci pack opening na toty. Francja. Napastnik. Wróciliśmy na drugą rangę. To nie jest Emba. To jest... To jest Bardi, osiemdziesiąt dwa oceny ogólnej. Jeszcze duplikat Ryana. Jest też banku. Do banku będę się musiał udać, by ratować tę serię, drodzy widzowie. No niestety nie siadło, nie udało się, ale powiem wam tak. Bardzo możliwe, że dzisiaj wieczorem na streamie zrobię paczkę Hero. Yy, albo zrobię to po prostu na jutrzejszy odcinek. Wszystko zależy od tego, czy będzie nowa paczka Twitch Prime do odebrania, czy nie, bo od tego zależy, czy odpalę streama. Wiecie, o co chodzi. A jak nie na streamie, to po prostu w jutrzejszym odcinku zobaczycie, jak trafiam. Mam nadzieję, Antonio Di Natale przydałby się tutaj. I tak sobie też myślałem o tej serii. Będę hipokrytą, zdaję sobie z tego sprawę, ale daję sobie taki czas do Team of the Year. Jeśli do czasu Team of the Year nie trafię jakiejś karty wartej co najmniej milion, tak dosyć wysoko mierzę, to musi być karta wymienna, no to będzie trzeba rzucić FIFA Pointsy, bo uważam, że żeby coś się działo na kanale, żeby zachęcać was do oglądania, żeby, żebyśmy się wszyscy dobrze bawili, to jednak będzie trzeba rzucić trochę kasy. Tak, ta gra została już stworzona, wpadłem w pułapkę, a jako youtuber, no dla mnie to jest biznes i mam nadzieję, że większość z was to zrozumie, ale wierzę, że trafimy wymiennego Pele i nie będzie trzeba tego robić. Do zobaczenia jutro albo dzisiaj. Cześć!